Sobota, 20 września, Ogólnopolski Dzień Przedszkolaka. Cześć i dzień dobry. Z rozwijaniem nawyków wszystko na dobrej drodze, ale mało brakowało. Dzisiaj wstałem później, bo do nocy ćwiczyłem z tym panem. Mirek Burnejko to bardzo ciekawa postać. Założył kilka biznesów, fajnie rozkręcił swoją markę osobistą. Jeden z tych biznesów to Akademia. Zobaczcie, jakie tam mają szkolenia. To oczywiście szkolenia online, a ja nie znam osobiście Mirka Burnejko. Mam nadzieję, że będzie okazja, żeby się poznać. A teraz zobaczcie, kto nas odwiedził. Jeśli wiecie, kto to jest, piszcie w komentarzu, a oficjalne przedstawienie postaci będzie w następnym odcinku. Cześć! A jutro Międzynarodowy Dzień Pokoju, Światowy Dzień Orderu Uśmiechu, Światowy Dzień Choroby Alzheimera i Dzień Służby Celnej.